Dzień dobry. Pani przed chwilą napisała <clears throat> komentarz do informacji dla turystów. W tropikalnych krajach jest niebezpiecznie, jest malaria. No i niektórzy turyści, którzy tam byli wielokrotnie, mówią: ej panie, co pan pierniczysz? Byłem tyle razy, było dobrze. A pani mówi tak: znam małżeństwo. Byli w grudniu w Zanzibarze, byli w styczniu w Egipcie, a pan, który ma czterdzieści lat, właśnie zmarł na malarię, a mamy luty. Także e, malaria rozłożyła człowieka w dwa tygodnie. No więc ja też byłem czterdzieści lat w tropikach, tylko my w morzu jak jesteśmy, to w portach jesteśmy krótko. Więc prawdopodobieństwo, że nas trafi komar, jest znacznie mniejsze niż turysta, który jedzie w dżunglę. No więc sprawa jest super poważna. Oczywiście to rzadko się zdarza, tak jak w polskim lesie wchodzimy i są kleszcze, prawda? I ktoś dostanie choroby od kleszczy. Zdarza się i no niektórzy mają straszne przeżycia po tych kleszczach. Ale tu chodzi o to, że nie to, żeby nie jeździć w tropiki, bo ja bym chętnie pojechał, bo mi tak zimno tutaj, że kurde, od razu pojechałem i taką miał możliwość. Z wielu względów na razie nie mogę. Tylko chodzi o to, żeby się chronić. To nie chodzi o to, żeby się straszyć, żeby nie jechać w tropiki, bo jest cudownie tam. Tylko żeby się chronić i być rozsądnym, tak? Jeśli ja widzę panią, co ma vlog turystyczny, zadzieram kiece i lecę, babka inteligentna, mądra, przejechała cały świat, no żyje, tak myślę, <clears throat> i widziałem ją, jak ona wchodzi na Kubie w dżunglę, w krótkim rękawku i w krótkiej spódnicy. Kobieta mądra, inteligentna, no bogata, jak zwiedziła cały świat, tak? Zadzieram kiece i lecę. I ona wchodzi w tą dżunglę, wychodzi z tej dżungli i mówi: oj, pogryzły mnie komary. Ja pierniczę, ja nie rozumiem. Ja nie rozumiem. No, turystka już taka, która no, ma doświadczenie, tak? Co nie słyszała, że na Kubie, na Dominikanie i wszystkich innych, tam są kilka chorób, jest strasznych. Malaria, dengue, chikungunya, to taka choroba, na której nie ma lekarstwa, też komary przenoszą. Strasznie wszystko boli. Jedyne co można, to przeciwbólowe. Trudne do rozpoznania, nie wiadomo co się ma, tak? A to w całym basenie morza, znaczy nie tylko na, na, w Karaibach, tak? No bo przecież cała Ameryka Południowa, tropikalna też ma to, a i pewnie Afryka i pozostałe, tylko człowiek nie wie co ma, tak? I lekarze też wielkie oczy robią. No więc chodzi o to, żeby się chronić przed komarami, tak? Komary to główna afera w, tam, w tamtych miejscach, no z tygrysem, no ja to miałem spotkanie, ale rzadko zżera.
No więc nie dać się w głupi sposób zakończyć wakacji bezsensownie, tak? Więc długi rękaw, nawet jak jest ciepło, prawda? Chronimy się przed komarami, więc bierzemy te ofy różne tam takie, najlepsze lokalne są, albo niemieckie są doskonałe takie, które faktycznie działają, że komary nie żrą. Samo branie tabletek na malarię nic nie daje. Jak bierzemy tabletki dwie, dwa tygodnie prędzej na malarię, a malaria nam przyjdzie, to mamy delikatniejsze objawy, ale malarię posiadamy i trzeba się z niej leczyć. Jest kłopot, więc to nie tabletki zabezpieczają przeciwko malarii, tylko nie możemy pozwolić, żeby komar nas zżarł. No więc prawda jest taka, że w pięciogwiazdkowych, czterogwiazdkowych hotelach na świecie oni cały rejon tego hotelu spryskują. To niesłychanie pomaga. To niesłychanie pomaga, ilość komarów jest mniejsza, tak? No ale jeśli chcemy wyjść gdzieś tam w tropikalne miejsce, dżungla, coś, to chronimy się, po prostu się chronimy przed komarami, tak? Bo tam nie ma żartów. No, moich dwóch y, marynarzy, y, w, oni złapali prawdopodobnie w Malezji, ale w Singapurze umarli y, młodzi faceci. Y, umarli na malarię mózgową. Malaria roz, rozbija mózg. No to jest najgorsza odmiana malarii, bo tych odmian malarii jest pełno. To nie jest jedna malaria. Przetoczono im krew. W Singapurze bardzo przyzwoite szpitale są. No nic nie pomogło. Trochę było pewnie za późno. No zanim statek dopłynął, tak to jest. No więc tropiki to cudowna historia, no wspaniała. W wielu, wielu względach, ale no trzeba być rozsądnym, tak? Jak jedziemy do Egiptu, to do Hurgady na przykład, to wiadomo, że zemsta faraona, tak? Czy na przykład na wycieczkę po Nilu. No wiadomo jest, że te zbiorniki w tych statkach na Nilu są brudne. Oczywiście chlorowane tamtego, ale niewystarczająco, w wyniku czego wszystkie świeże owoce, które tam się myje, to mają tą amebę jakąś za dziadowską, zemstę faraona. To samo w hotelach. Po prostu rury są brudne i chloru jest niewystarczająca ilość i, i człowiek straszne boleści przeżywa. No, wakacje są z głowy. No tak, to, to nie jest zwykła biegunka, to znacznie boli bardziej. Można się zabezpieczyć i tak, nie można jeść świeżych owoców. No banana można zjeść, ale już sałaty nie, truskawek nie. No, taka historia jest, ale zjeść nie, nie radzę. Czyli wszystko to, co jest z pomarańcz można, mandarynkę można zjeść, prawda, bo zbieramy skórę, jest ok, ale inne owoce, typu właśnie truskawki, maliny, maliny, sałata, wszelakie sałatki, no nie, już nie, nie radzę. Z wyjątkiem Marsa Alam.
Ponieważ w Marsa Alam wszystkie rury są w miarę nowe. To jest nowe miasto typu piętnaście lat. I te hotele są nowe. Ja tam byłem kilka razy, jadłem wszystko i w Marsa Alam nie miałem żadnych, byłem w Hiltonie. I tam żadnych problemów. Ale jeśli jedziemy w tropikalne kraje, no wiadomo jest, że higiena tych kucharzy jest zerowa. No, w Hiltonie jest lepiej. Ale w pozostałych miejscach to robimy tak, tylko smażone, tylko dobrze gotowane rzeczy, żadnych świeżych, no jak ktoś chce się uchronić, to tak to się robi. Żadnych drinków z lodem, bo ten lód to ma wszystkie zarazy, tak? Żadnych drinków z lodem, chyba że silny alkohol, tak? No, alkohol też zabija historię, więc jeśli to wszystko zapijamy alkoholem, może się udać. Anglicy gin ćwiczyli od dawien dawna i to pomagało. No, trzeba być rozsądnym. Jadąc w tropiki, trzeba no, poczytać ludzi, którzy tam mieszkają najlepiej, Polacy, którzy mieszkają, bo teraz Polacy mieszkają wszędzie, to oni doskonale wiedzą, jakie, jakie afery są w lokalnym miejscu. Warto, jeśli jedziemy do Tajlandii, posłuchać ludzi, którzy tam mieszkają, którzy mieszkają od kilku lat. No to oni byli wszyscy już chorzy na dengę i to nie jeden raz. No więc warto tych ludzi posłuchać, zanim jedziemy w tropikalne kraje. Warto posłuchać Polaków, którzy tam żyją w tym tropikalnym kraju i oni już doskonale wiedzą, coś, co się dzieje, jakie kłopoty są. No trzeba być rozsądnym, no pojechać na wakacje i umrzeć na malarię, kurde, to żaden dobry pomysł, no o tak. Dobry Boże, pomóż nam wszystkim, bo pojęcia nie mamy co i gdzie, jak, tak? Byłem tam setki razy i mi się to udawało. Ale ja się modlę. Ja proszę Boga o miłosierdzie. No. Więc sugeruję zrobić podobnie, przed każdymi wakacjami poprosić Boga, żeby nam wybrał te wakacje, bo nie wiadomo gdzie i jak co się zdarzy. Teraz Santorini się trzęsie, no proszę sobie wyobrazić, ktoś pojechał na wakacje i kamień mu na głowę spadnie. No nieprzyjemnie, no więc tylko Bóg zna przyszłość, więc warto poprosić Boga. No najlepszy sposób to ofiarować wolną wolę Panu Bogu i poprosić: Panie Boże, mam pieniążki, chciałbym pojechać na dobre wakacje, pomóż. Bóg pomoże. Bóg jedyny, który jest w stanie nas uchronić od wszelkich nieszczęść. Boże, dziękuję Ci za ogrom otrzymanych łask, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. I przypominam, że to moja prawa ręka i kamera odwraca strony. No, dla ułatwienia dodam, że jestem wierzącym, praktykującym katolikiem. Miłego dnia.